Jak zapewne widzicie, jesteśmy zamknięci właśnie w boksach, w których jest zamontowane tysiąc przycisków. Bardzo, bardzo dużo rzeczy do klikania. Jest ze mną Łukasz, siema mordo.
Witam serdecznie, zostałem zmuszony do tego odcinka.
Tylko jeden z tych guzików jest w stanie nas uwolnić. W sensie jest po jednym guziku w każdym z boksów, który jak naciśniemy, to pozwoli nam wyjść stąd i wtedy oblewamy naszego przeciwnika wszystkim, co było do tej pory użyte na odcinku. Ale każdy inny guzik sprawia, że my zostajemy oblani czymś bardzo obrzydliwym. Więc zostawcie łapkę oraz subskrybujcie odcinek, ponieważ dziesięć tysięcy łapek w górę to następny film już jutro na moim kanale. Więc e, zacznijmy w takim razie od papier, kamień, nożyce, kto pierwszy klika, bo ja się cykam.
Okej.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Jest! Łukasz pierwszy zostaje oblany lub się wydostanie.
Grałem na ślepaka, muszę ci powiedzieć. Zawiązałem sobie całą bluzę. I myślałem, że papier wystawisz. <laughs>
Łukasz, wciskaj! Zobaczymy, czy będziesz oblany, czy będziesz e, wolny.
Wybieram kolor zielony. Wydaje się najlepszy ze wszystkich.
Mleko.
O, mleko!
Nie! O, na samym początku!
<laughs> Dobry początek! Uwaga! Oh man! Zobaczmy. O, co?
O!
O nie!
O kurde!
Ja pie...
Nawet się... Ale ładnie pachnie w ogóle! Co to jest za mleko?
Nie wiem, mordo, firmie Auchan, polecamy.
Też na kolor.
Ja dam, uwaga, uwaga, niebieski.
Jest.
Sos pomidorowy.
O, mam białą koszulkę, już i tak ubrudziłem w trakcie.
O tak! <laughs> O tak, rewanż! Co to był za dźwięk? Gotowy?
Tak. A, jakie obrzyd... Jakie obrzydliwe, fu! Jakie to jest obleśne! Zimno mi! O!
O fu! O fu! Jak to wygląda źle! Ty jesteś potworem spaghetti! To jest okropne! Wiesz, że znalazłem dziurę za koszulką, do której wlałem?
Czuję.
<laughs> Ja wiem.
Łukasz, klikaj, bo to ci nie przejdzie, stary, bez kary, co mi zrobiłeś.
Trzeba było się przygotować do odcinka porządnie, a nie ja czapkę zimową założyłem nawet. Dobra, tym razem trafię. To jest kolor niebieski. Nie brzmi dobrze.
Płatki śniadaniowe.
O, Łukasz, jesteś pełnowartościowym posiłkiem w tym momencie.
O! <laughs> Tak wyglądał. A. Poproszę płatki.
<laughs> Jak tam, Łukasz?
I gdzie to mleko jak trzeba? Daj łyżkę, z podłogi będę jadł.
<laughs> O nie! Łukasz, tu ma mleko! Nie! Łukasz, nie rób tego! Ten odcinek jest dość obrzydliwy, proszę cię! Pro...
Mm, mm.
Dobra, wiecie co? Zobaczmy teraz w takim razie zielonkawy. Mój ulubiony kolor, więc będzie fartowny.
Ryż.
O!
<laughs> Ale dobrze.
Ej, stary, normalnie będę kurczakiem z ryżem i w sosie pomidorowym.
Ej, dobre danie z ciebie.
Co? Czemu ta... Czemu?
Bo taki ryż został kupiony.
Czemu?
Miałeś farta, stary, miałeś farta, serio. Gdybyś kupił luźno, to by mi nie dało się tego zrobić inaczej. O!
Ty się nie śmiej, tylko klikaj, zobaczymy, jak ty będziesz wyglądał.
A! No dobra, czas na kolejny kolor.
Mąka.
Nie zabrzmiało wcale dobrze.
O. Co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? Pokaż swoją mordę, weź tutaj się...
Aaaa! Ile tego jest wszędzie?
Kolejny guzik. O!
Sam w ścianę dmuchnąłem.
O! Co jest?
Dobrze, że nie cynamon.
Więc teraz czerwony.
Obyś dostał za swoje.
Bita śmietana.
O, nice!
O!
To będzie niezłe akurat.
Dawaj, postaramy się trafić do buzi. Mm?
O nie.
Jest git, jest git. A, ja klikam, poczekaj, to ja chcę teraz zielony. Coś dobrego.
Jajeczka.
O!
<laughs>
<laughs> Ej, jak to pasuje, naprawdę.
Tak, jesteś ciastem! To było chyba dobrane, stary, specjalnie wszystko.
Jakim ciastem? Jestem schabowym przecież. Jest mięso, na to położyłeś mąkę, potem cornflakesy, teraz jajka.
Co? Bez kitu.
Jestem schabowym, jeszcze mam mięso. O, o fu! Uuu, dzień dobry.
<laughs> O nie! Zobaczyłem to, jak to spada z ciebie.
Skorupki ponoć są zdrowe. Nie dla mnie.
Nie róbcie tego w domu, ludzie! Nie polecam. Ej, mówię wam, dzięki temu guzikowi uda mi się uciec, bo jeszcze nie klikał nikt pomarańczowych chyba. Uwaga!
Deszcz pieniędzy.
Co? Co to znaczy?
Eee.
Jak to też pieniędzy? To, dawaj to!
Uuu, uhu!
Yeah, siano!
Uuu.
Siano, dziękuję!
Wszystko wpadło w ten obrzydliwy sos pomidorowy właśnie, więc...
Wisisz mi tysiaka jak coś.
No nie wiem, ludzie.
Uwaga, jakiś inny kolor? Czerwony.
O, o, alarm! To, to będzie złe.
Pączki.
Pączki!
O!
Pączki dla Ponczusia, dobra.
W swoim żywiole. Dobra, będę łapał w buzię, może mi się uda.
<laughs> Udało się?
O! Mhm.
Drugi! <laughs> Trzeci! <laughs> Dobra, centralnie za mną zielony guziczek.
Kakao.
O!
O, ej, nie, w sumie git. Zostawcie łapkę w górę, bo patrzcie, co tu jeszcze się dzieje. Każda łapka w górę to jedna rzecz, która na nas wpadnie w następnym odcinku z tej serii. <laughs>
Deszcz subów!
Wiesz,
Uwaga!
O nie, o nie. I... O! Eee.
Weź do... O, tak. <laughs> Najlepsze jest to, kiedy myślałem, że to się kończy, a dopiero zaczęło. Uwaga, mój kolejny kolor to zielony, ale nie tutaj, tylko tu.
O!
ketchup.
O tak, Łukasz, ty najbardziej lubisz.
Nie! O, o jaki smaczny pączek. Z chęcią bym z czymś go zjadł. Ciekawe, co ma w środku. O, fu! Jaki niedobry pączek!
<laughs> Kolejny guziczek. Najniższy czerwony.
Lody.
Jak to lody? Nie, dobra. Teraz mi będzie jeszcze bardziej zimno, serio. Nie, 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 tylko nie lody.
Aaaa!
Pychotka.
Mmm. Mm. Gdzie ten pączek?
Przynajmniej moja koszulka znowu jest biała. <laughs>
<laughs> Znowu jest sztosem. Wybieram kolor niebieski. Coś dobrego?
Sok pomarańczowy.
Yeah!
Ej, nawet spoko masz, szczerze mówiąc.
Napiłbym się. Czy ktoś ma jakieś picie w okolicy?
Uwaga, to kolejna rzecz teraz.
Żwirek dla kota.
No nie!
Jest! Jest!
Co jest? Jak to żwirek dla kota?
A!
O, o nie. A, o nie! Ale okropne!
Kakao dla kota. Stary, co ci się stało? <laughs> Czy to orzechy?
Jestem w panierce.
Ej, nie śmierdzisz.
O. No czemu mam śmierdzieć? To nie była używana. <laughs>
A. Dla odmiany.
I co?
Węgiel.
<laughs>
O! <laughs> Ale rewanż! O nie!
Ponoć w węglu są diamenty. Ej, to było przyjemne. Najprzyjemniejsze ze wszystkich.
<laughs> Zobaczmy, co kryje ten guzik.
Olej.
O nie!
Uuuu! Ktoś tu figlowisko będzie miał zaraz.
Będą tłuste włosy.
Czy jesteście gotowi?
O nie!
A, o jak delikatnie.
O fu!
Capricciosa.
Ej, ale to jest oliwka, to jest na delikatną skórę.
Tak, tak, jeszcze na twarz trochę. O, to jest, to jest gicior zdecydowanie. Pasuje mi. Nie wiem, czego mogę się spodziewać, ale klikam pomarańczowy.
O, o, uwaga!
Ogórki kiszone.
A, <laughs> najlepiej!
O! Ja się tu zakiszę dzisiaj.
I ogóreczki!
I jakie to było najgorsze na świecie!
<laughs> Łukasz się zakisił. I co?
Parasol.
Parasol? Dajcie mi parasol. No i pięknie, możemy grać dalej.
Mydło.
Jest!
Wow, co? Ej, też masz nieźle nawet, myjesz się w końcu.
No, nie tak dobrze jak ty, ale skwasiło mnie i to tak srogo.
Do, do... Śledziki.
O tak!
Śledziki! No dawaj.
Uwaga! Leci!
<laughs>
O kurde! Koniec! O nie!
I pochyl, pochyl do, do przodu, pochyl.
<laughs> Żartowałem!
No nie!
Parasol cię wcale nie uratował! Czekałem, aż obliżysz go!
O fu, ale to wali!
<laughs>
Ej, teraz jest najgorzej!
O, rybka! Trzyma! O nie! O! Tu... Uwaga, kolejny przycisk to ten!
Chipsy.
O! Proszę uprzejmie. Ile można? To jest tortura. Aaaa!
<laughs>
Mmm!
Dobre?
A. Makrelowe?
<laughs>
<laughs> Fu!
No dobra.
Energetyk.
Co?
O.
Ej, nawet nieźle w sumie. Ładnie pachnie.
<laughs>
<laughs> Weź to!
O fu! Chyba śmierdzisz! <laughs>
Dobra, uwaga!
Gratulacje! Wydostajesz się!
Tak, w końcu! Ten odcinek był tak porąbany. A wiecie, że nagrodą jest oblanie przeciwnika czym się chce. Więc biorę soczek. Uwaga. Zostawcie łapki!
I do kiedy tak siedzę?
Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Łukasz siedzi tutaj jeszcze dwadzieścia cztery godziny, a ja lecę na chatę. Cześć!